Wielu kolarzy szuka ćwiczeń specyficznych pod rower, ale to nie siłownia jest miejscem, żeby udawać jazdę na rowerze. Na siłowni budujemy siłę, specyfikę zostawiamy na rower. Jeśli naprawdę chcesz być mocniejszy na rowerze, zacznij od tych trzech ćwiczeń, które będą bazą dla Twojej mocy. Numer 1. Martwy ciąg. Wzmacnia całą tylną taśmę, czyli pośladki, dwójki, plecy. Numer 2. Hip thrust. Izoluje pośladek, który odpowiada za końcową fazę nacisku na pedał. Pośladek jest największym i najsilniejszym mięśniem w ciele człowieka. Numer 3. Przysiad klasyczny. Rozwija kompleksowo nogi, poprawia siłę korpusu i ścięgien stawu kolanowego i Achillesa. Na siłowni nie kopiujemy ruchu z roweru. Pracujemy na dużych obciążeniach, żeby obciążyć układ nerwowy i poprawić rekrutację włókien mięśniowych. To daje nam większy potencjał do generowania mocy. Podsumowując, nie rób roweru na siłowni, rób siłę na siłowni, a rower zostaw do jazdy.